Bierz rower, jedzie.
Awaria drzwi tutaj.
A co za wariat drzwi, kurwa! Ej, czekaj, bo ja się spóźnię zaraz, ty, bo ja nie zdążę wyjść. Przepraszam.
Dajcie mi uciec, kurwa.
Dobra, gdzie jest proboszcz?
Dobra, gdzie jest ten proboszcz? O Jezu.
Na chuj wam te rowery?
Kurwa się ma.
Nie mogli was kurwa rodzice wziąć?
No bo dojechać, nie chciało nam się.
Na gapę?
<laughs> Nawet...
No z przodu.
Jadu!
Oj, odwrócił się.
No. Grzeczny piesek.
Odwrócił się. Good boy.
Żabkę byś kupił.
Ej! Gdzie idziesz?
Bo się spóźnił.
3 złote.
Podgość, podgość.
Kurwa, spóźnił się.
Kurwa.
A to by dobre było, jakby to przy kasie pierdolło.
Mamasz, Coca-Cola. Kurwa. Jaka bomba.
Szmato.
Okej.
Kurwa!
Prysła, ale żyje.
Dawaj. Ja kurwa.
Ej! Czy ty jesteś kolego poważny? <laughs>
Poważnie, kurwa, kolego. Chcesz dostać mordę? Chcesz dostać mordę?
Taki byłeś zabawny?
Zajebać ci? Straż miejska tak stoi, a czym celu?
O. <laughs> No i Peugeota chlapałeś.
Jaki problem?
Jaki problem?
To.
Był Pepsi porzucanie kurwa do góry. Jaki problem chyba, co?
Nie.
Używam się?
Nie.
Teraz to się lepiej. Kultury czyści? To nie jest fajne. Rzucajcie sobie kurwa gdzie indziej, gdzie w salonie nie oberwiecie. A nie? Macie jakiś problem, co? No co się patrzysz, no?
To nie mogę?
No nie, raczej nie. Trochę kultury, kurwa, i to jest niszczenie, kurwa, czyjejś własności.
Przepraszamy.
Przepraszam.
No, chociaż jeden, kurwa, z kultury ma.
No to wiem, dobra, to idę.
Szybko Lidla.
Dobra, elo.
Dobra, to widzimy się w nim.
Dobra.
Cały kebab. 3 złote. Czemu ten kebab?
No niestety nie dało rady, no. Pan nie chciał zdjęcia zrobić, no. Trudno. Hello, nice t-shirt, bro. O tym takie. I chuj, zostałem zwolniony.
Nie wiem, czy się rozłączy.
Z praktyk, kurwa.
A za co cię zwolnili?
Nie wiem, za nic.
Aha, daj mi ten.
Ale teraz?
Tak, przed chwilą dostałem wiadomość.
On niech się wjeba. Ej, ale nie tak, halo.
No, zielone.
Wyszedł na dwór. Teraz donate. Ej, teraz donate. O nie, jakby teraz donate wszedł, to by był przypał.
Chyba wiemy chyba wiemy, jaka zawartość by była w tym. Albo głosówka. Jebać policję. Jo pierdol, kurwa, ja mi zielony.
Piotr Baz. 3 złote. Czemu ta stara kurwa psa jebie śledziem? Zapewne nie umyla pizdy, weź ty stara kurwo zadbaj o siebie.
Od kiedy jest karta w szkole?
Nie wiem.
Bóg dał kiedyś ludziom cegłę. Nie, najpierw dał im patyki. Zrobili z nich szałas. Dobrze się bawili przy tym, okej? Lecz było zimno zimą. Bóg dał im cegłę. Potem zrobili sobie domek, w którym już było cieplutko. Bóg potem dał im rzeczywistość. A wiecie, co to oznacza? Że ludzie się cieszą tylko z rzeczy materialnych. Nie szanują tego, co mają. Szanują, czasami. Lecz kiedyś, niebawem przyjdzie ta dzień. Ktoś wam powie: hej.
Nie wiem, teraz mi w ogóle.
Siemano.
Siema w ogóle.
A ty co nagrywasz?
Możecie się przywitać, no.
Ile takie coś jedzie?
Nie, nie nagrywam streama.
Serio?
No.
Z 50?
No, jakoś tak.
A to nie tak, że to nie wyciąga na odblokowanym 70 coś?
No, na odblokowanym, ale kabelku białego nie przecięliśmy. I nie mamy zamiaru na razie. Ale jak się rozwalisz, to ci zabieram iPhone'a.
Stary,
Ty, ja też będę mógł się karnąć?
Ja już takimi machinami jechałem.
No. Włącza to się tutaj się zmazał przycisk i masz odpaloną.
No niczego.
Cześć, to ja.
Dobra, masz, oddawaj już.
A ja chciałem.
Dwie dychy, kurwa.
Za prąd, za prąd, za prąd.
Czekaj, jak to się...
Nie, już, dobra, już, bo...
A ja, no ja chciałem.
Bo już do mnie dzwonią.
To co, podchodzimy do niego. Tak siedzi sam. A ja, co się stało?
Co się stało?
Ej, to nie jest taki tani rower, jak widzę.
Niesiemy go do szpitala?
Niesiemy cię do szpitala. Ej, nieś cię do szpitala?
Nie no.
Ale to co zrobiłeś?
No jechałem sobie i nagle mi taki ból mam. Dzień dobry.
Dzień dobry. Noga go boli.
No i co? No pan tak robię i od razu taki ból, że nie idzie.
Dobra, jedziemy dalej do Maka.
Idziemy, na razie, młody.
Cześć.
Trzymaj się, młody.
Dzięki za pomoc.
Siema! Ty Emil.
Dobry.
Jak tam panu robota idzie? A pan już w takim podeszłym wieku i pan tu jeszcze robi? Ej, dawaj od razu leż. Ona wielka jest.
No właśnie.
Always the fridge, but I snacks.
Ale jest druga, nie?
Zawsze kurwa lodówka. Ej, serio, ona.
A nie, ta druga jest wielka. Ta jest taka...
Bokiem kurwa idziesz?
Ej, nie.
Hej.
Burgerem.
Nie, papieru.
Oj, chuj ci w dupę.
Hej dziewczyny, macie dziewczyny? Okej. Nie? A oni serio się napierdalają, czy co? Chodźcie tam.
Ej, chodzę tam.
Dzień dobry państwu.
Co się dzieje, chłopaki?
Z policji jesteś?
Jestem, nagrywam.
Co?
ECPU Polska.
Dzień dobry.
Łowcy pedofilii.
Łowcy pedofilii.
Za ile kupiłeś tę kamerę?
700.
Co tu się dzieje, chłopcy?
Filip, znasz ich?
Nie.
Nic się tu nie dzieje złego, tak?
No nic, nic. Ten pan nam pokazuje swojego rumaka.
Mhm. Ty jesteś harcerzem?
Nie.
Aha.
Kim jesteś?
Jestem... Nie wiem, człowiekiem chyba.
Żołnierzem?
Nie, żołnierzem nie jestem, jestem skromnym marszałkiem Kasztanlandii. Ale nie zrozumiesz, nie jesteś wtajemniczony.
Czyli NPC.
Słucham?
NPC.
Jakie jest?
Ej, koper do mnie
O co mu chodzi? Co to jest NPC?
Człowieku, ja angielskiego nie znam.
Ja tak samo.
Hej dziewczyny.
No.
Mogę twojego Instagrama?
Mojego?
Twojego.
Nie mam Instagrama.
Facebooka?
Nie mam Facebooka.
Numer telefonu.
Nie mam numeru telefonu.
Masz numer telefonu, dziewczyno. Stream jest wyłączony. To mogę?
Nie, sorki.
Okej. No to co? Airball. Kurwa, airball, airball.
Co się stało?
Airball. Airball. Dzień dobry. Ma pani uśmiech jak 100 mórz. Ma pani uśmiech jak 100 mórz.